Wózek Bebetto Holland. Lekka, aluminiowa konstrukcja dostępna w trzech wariantach kolorów: białym, srebrnym i czarnym. Cztery pompowane i łożyskowane koła. Przednie koła z możliwością blokady do jazdy na wprost. System absorpcji wstrząsów w przednich kołach. Prosty system wypinania kół. Centralny hamulec blokujący dwa koła jednocześnie, z wyprofilowanym pedałem pozwalającym odblokować hamulec naciskiem od góry. Amortyzowane koła tylne z możliwością regulacji twardości zawieszenia. Rączka wykończona ekoskórą z możliwością regulacji jej wysokości. Duża, obszerna gondola wyściełana miękką bawełną z wygodnym materacykiem. Zewnętrzna regulacja wysokości oparcia w gondoli. Wentylacja w budce gondoli zabezpieczona moskitierą. Prosty system wypinania gondoli, spacerówki, jak również fotelika samochodowego. Wystarczy wcisnąć dwa przyciski. Dno gondoli posiada dodatkową regulację wentylacji, pozwalającą na cyrkulację powietrza w jej wnętrzu. Dodatkowe bieguny pozwalają nam na użycie gondoli jako kołyski.
Wersję spacerową można wpinać tyłem lub przodem do kierunku jazdy. Osłonka na nóżki tworzy dodatkową ochronę dla dziecka. Podnóżek regulowany w czterech pozycjach wysokości. Osobno regulowane oparcie aż do pozycji leżącej. Pięciopunktowe szelki zapewniają bezpieczeństwo dziecku. Dodatkowo rozsuwana budka spacerówki pozwala chronić dziecko przed ostrym słońcem, wiatrem lub deszczem. Budka posiada okienko wentylacyjne, przez które możemy obserwować nasze dziecko. Do tego modelu pasuje wiele fotelików samochodowych, wpinanych za pomocą specjalnych adapterów. Do prezentacji użyto fotelik Maxi Cosi. W zestawie znajduje się torba zawieszana na rączce wózka, która posiada również pasek do noszenia jej na ramieniu. W wyposażeniu dodatkowo znajdują się ochraniacze na koła, uchwyt na kubek lub butelkę montowany do wózka, Moskitiera i folia przeciwdeszczowa. Łatwy sposób składania wózka. Zaleca się, aby koła przednie skierowane były na zewnątrz. Przyciągamy jednocześnie dwa suwaki do siebie i składamy wózek. Możemy uzyskać mniejszy rozmiar złożonego wózka po zdemontowaniu kół. Jednym pociągnięciem rozkładamy wózek, pamiętając o odpięciu bocznego klipsa zabezpieczającego. Ten model posiada możliwość składania nawet z wersją spacerową, pod warunkiem, że jest wpięta przodem do kierunku jazdy. Zapraszamy do odwiedzenia sklepu w w w kropka babyexpert kropka p l.